Na imię jej Alunia. Potrzeba na nią ocean wody dla jej ochłody. Jako rolnik żony szukać chciałem, ale wideł w łapach nigdy nie miałem. Na kolegów moich się wypiąłem, bo w kozie i w komitecie wyjść nie chciałem. Sportowe auta wypożyczałem, mimo że funduszów na to nie miałem. Przygłupi jestem i w barkach wąski, a nazywam się Wypieszczony Laluś.